Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem takim, nie wiem jak przez Was, właśnie napiszcie mi, ale przeze mnie ulubionym. A Wy napiszcie mi, jak bardzo lubicie testy długotrwałości podkładów. Dzisiejszy test pewnie nie będzie jakiś mega ekstremalny, dlatego że niestety już dochodzi 11. Miałam w planach zrobienie wcześniej tego makijażu, ale niestety, wiecie, rozumiecie, nie wyszło, nieistotne. Bierzemy się szybciutko za nakładanie podkładu. A podkład, który dzisiaj chcę użyć, to jest podkład taki mój, słuchajcie, topowy ulubieniec sprzed lat. Taki ulubieniec, wiecie, z Rossmanna. Obok Eveline Liquid Control to był mój najukochańszy, najulubieńszy, najcudowniejszy podkład. A mowa tutaj o podkładzie tym HD od Christian Laurent. To jest taki mineralny podkład, niestety z pipetką. Umówmy się, pipetek nie lubimy. Natomiast to, jak wygląda moja skóra ubrana w ten podkład, to jest po prostu magia. Do tego chciałam Wam powiedzieć, że ze zdziwieniem stwierdziłam, że te podkłady dalej są dostępne, bo był taki moment, że one zniknęły z Rossmannów i myślałam, że koniec, skończyło się i więcej nie będzie, tak po prostu. A ze zdziwieniem stwierdziłam, że są. Są dostępne online na Notino, na stronie Douglasa. Mało tego, któraś z Was mi napisała, że udało jej się kupić go stacjonarnie w Rossmannie. Więc być może do Rossmannów on wrócił, tego nie wiem. Natomiast ja dostałam, słuchajcie, wszystkie odcienie, za które bardzo dziękuję. Już Wam szybciutko pokazuję na twarzy i nakładamy, żeby zrobić mu test długotrwałości. I co nam tutaj jeszcze obiecuje producent? Jest to matujący, mineralny podkład serum z wygładzającym ekstraktem z czarnej róży i kompleksem Royal Caviar. Wyróżnia się unikalną konsystencją liquid to powder, która w kontakcie ze skórą zmienia się z płynnej w aksamitnie pudrową. Mineralne pigmenty łączą idealne krycie z naturalnym efektem. Technologia 4M Pixel Fusion, coś tam, coś tam ze złotem, jedwabiem, wola Boga kochana, zapewnia nieskazitelną i doskonale matową cerę przez 24 godziny. No dobra, czyli producent nas zapewnia o długotrwałości. Sposób użycia: przed użyciem wtrząsnąć cienką warstwę podkładu, równomiernie rozprowadzić na całej twarzy. Okej, wiecie, ja tutaj się zawiesiłam tak przez chwilę, dlatego że przez cały ten czas, kiedy używałam tego podkładu, a zużyłam go przynajmniej ze dwa opakowania, to tak co najmniej, jakoś nie zauważyłam tego, wiecie, tej zamiany, tej pięknej satynowej świetlistości w pudrową.
Umówmy się. I matową. I różne rzeczy mogłabym o nim powiedzieć, ale nie to, że jest matowy. Przynajmniej tak, wiecie, w mojej głowie. Oczywiście, nie wiem, mogło się coś zmienić, mogło się zmienić coś w formulacji jego, ale ja go też używałam na live'ie i on pudrowy nie był. Przynajmniej tak mi się... Dobrze, nieważne. Słuchajcie, nakładamy. Pokazuję Wam kolory. Zaczynamy od 101. Tutaj mamy 101 Light Beige, 102 Rose Beige, 103 Sand Beige i 104 Warm Beige. I przepraszam za moje psy. Ja Was tutaj zbliżę i tutaj mamy 101, 102, 103 i 104. 103 i 104 są najcieplejsze. Najbardziej beżowy i taki chłodnawy jest właśnie ten 102, ale 101 też wydaje się być bardzo ładnym takim oliwkowym beżem, takim najjaśniejszym, ale uważam, że tutaj w tej kolorystyce niestety nie ma kolorów dla bladziochów. Bo tak jak widzicie, te wszystkie kolory są dość ciemne, a do tego on jeszcze oksyduje. Także jak tutaj już dobierzecie sobie odcień, to wszystko będzie w jak najlepszym porządku, ale no, najpierw ten odcień jednak trzeba dobrać. Tak więc, tak jak widzieliście, dla mnie najlepszym odcieniem jest ten 102 Rose Beige. I ja go porządnie wstrząsnę i nakładamy na buźkę. A jako ciekawostkę to Wam powiem, że dzisiaj jest po prostu tak gorąco, a jutro ma być 34 stopnie, więc no na bogato. Ja tutaj już myślę, że też mam powyżej 30. Słuchajcie, te lampy się naprawdę nagrzewają. A na noc zapomniałam zostawić otwartych okien. A ja mam, wiecie, na poddaszu to moje studio, więc jest gorąco. I tak jak mówiłam, nakładam 102 Rose Beige. I ja go sobie najpierw nałożę paluszkiem. Tak dobrze, wiecie, wtłoczę tak jakby w pory i doklepię gąbeczką. W ten sposób nałożę dwie cieniutkie warstwy, czyli najpierw palcem porządnie to wpracuję, a potem doklepuję gąbką. I teraz druga cieniutka warstwa już tylko wklepana gąbeczką. W miejscach, które tego najbardziej potrzebują.
Teraz dosłownie ociupinka korektora z Glam Shopu, taka odrobinka, tak tylko tu, o. Ja sobie ten korektor pomieszałam z tym podkładem, dlatego że sam korektor byłby dla mnie za jasny. No i oczywiście wszystko przypudruję pudrem z Glam Shopu, czyli moim ukochanym pudrem Klasyk. Zawsze nabieram go na puszek i delikatnie wtłaczam. Zapomniałam, że miałam sprawdzić, czy wiecie, czy to się na matowo zmieni. No ale widzieliście, nałożyłam. Ja tutaj jeszcze wyszłam, bo Krzysio z psami wychodził, w sensie wyszłam z pokoju. Ja tutaj nie widziałam, żeby to się na matowo cokolwiek robiło. Łapię za bronzer z Hean, ja go uwielbiam. I konturujemy buźkę. Różu użyję sobie z Milani i to jest ten Bella Bellini, ja go uwielbiam. To jest róż, który się nigdy nie kończy. On daje od razu takie delikatne rozświetlenie. Natomiast rozświetlacza chcę użyć z paletki Roma, czyli to jest Glam Shop i Miss Don Solita. I tutaj jest po prostu błysk. On jest tak piękny. Słuchajcie, ja go w pierwszej chwili nie doceniłam na live'ie, ale po tym jak go zobaczyłam, wiecie, w świetle dziennym, to to jest po prostu jakiś obłęd.
No dobrze, kochani, to makijaż twarzy skończony. W takim razie ja wciskam czas start i widzimy się za ładnych parę godzin. Dobry wieczór, kochani. Jestem z powrotem na podsumowanku. Słuchajcie, myślę, że minęło około 12 godzin, ponieważ w tej chwili mamy godzinę 23:10, a ja jakoś kończyłam zaraz po 11. Tak mi się wydaje, wiecie, nie patrzyłam na zegarek ze względu na to, że ja jak mam ustawiony telefon do nagrywania rolki, to on musi stać w jednym miejscu, bo inaczej zmieni mi się kadr, więc nie mogę Wam pokazać godziny. A też sama dokładnie nie spojrzałam. Jakoś było po 11. W każdym razie... I co ja mam więcej powiedzieć? Co ja mam więcej powiedzieć? Generalnie, spójrzcie, no wyświecona to ja jestem. Zaraz Was do siebie zbliżę. Ja się tak naprawdę nie poprawiałam. Raz się odcisnęłam przed wyjściem z domu. To było tak około godziny, no po 17 na pewno, między 17 a 18 jakoś tak. I wiecie, odcisnęłam tylko czoło, odcisnęłam tutaj tą strefę T i tyle. Odciska się przepięknie. Nie wiem, jak teraz się, wiecie, odciśnie, czy to nie zejdzie razem z podkładem, ale ja uważam, że naprawdę to wygląda dobrze. Jak na 12 godzin, to ja nie mam pytań. Tak więc chodźcie bliżej, pokazuję Wam się z bardzo, bardzo bliska. No i bardzo proszę, tak wygląda podkład po 12 godzinach noszenia. Czy nie sądzicie, że wygląda całkiem nieźle? Bo ja tak właśnie uważam. Oczywiście, słuchajcie, on nosi ślady użytkowania. On nie wygląda tak, wiecie, jak od razu po nałożeniu i to nie jest tak, że on wygląda świeżo, bo to bym skłamała. To jest, słuchajcie, 12 godzin noszenia. Ja teraz biorę chusteczkę i spróbuję to wszystko odcisnąć. No jakieś jaja, słuchajcie, tu są jakieś delikatne może przetarcia, ale dobra, zobaczmy teraz pod tą strefę pod okiem. No tutaj, tu gdzie wiecie co, miałam przez chwilę okulary, to widać takie no niezbyt estetyczne kropeczki się zrobiły. Teraz przy odciśnięciu. Broda bardzo ok. No zobaczcie, tutaj jest bardzo blisko. Czekajcie, jeszcze Was, o tak mogę, to jest największy zoom, jaki mogę zrobić. Widzicie to, tu, o tu, tu, tu. Są takie kropeczki bardzo delikatne. Oczywiście to się trzeba mocno przyjrzeć. Tak samo tu na czole zrobiły się takie delikatniusie przetarcia.
Ja naprawdę nie mam żadnych zarzutów. Z tego co pamiętam, to on się całkiem dobrze dokłada. Ja teraz już nie będę dokładała, wiecie, tego na puder i tak dalej, chociaż mogę spróbować oczywiście. No zobaczmy tutaj na tym czole. Słuchajcie, luz blues. No spójrzcie, to naprawdę daje się dołożyć. W sensie takim, że no wiecie, tu można by się było delikatnie przyczepić, ale to jest, tak jak mówię, to jest 12 godzin, tak na dobrą sprawę, bez żadnych poprawek. Po 12 godzinach podkład naprawdę ma prawo tak wyglądać i ja tak właśnie go pamiętam. Jako idealny podkład do dołożenia, bardzo plastyczny, taki, z którym się po prostu świetnie pracuje. Tak więc tak stwierdzam autorytatywnie wszem i wobec, że podkład zdał egzamin. Dobrze, kochani, ja w takim razie nie przedłużam. Całuję Was, ściskam. Bardzo dziękuję, że byliście tym razem też ze mną. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Buziaki! Mua!